2 grudnia, kolejny vlogmas, godzina 5:30. Idziemy z Karmelkiem na spacer i jedziemy z Maćkiem na kolejne warsztaty. No i jesteśmy na miejscu. Studzionka koło Pszczyny. Pan Karmelarz się podpisuje. Pani Karmelarz i pan Karmelarz. Dostałam obrazki i takie piękne ozdoby wlecą do nas na choinkę. Piękne, zrobione własnoręcznie. Cudne. Do widzenia. Do widzenia. Ciepłe cukierki można jeść. Kto weźmie ostatniego? No i znowu po 18 i dopiero jestem w domu. Dopiero po tylu godzinach jestem w domu.
Ja tak samo.
Napracowałeś się dzisiaj?
Znaczy nie za bardzo.
No właśnie. <laughs> Ja tak troszkę. Merry Christmas. O, masz koszulkę. Jest koszulka świąteczna.
I jajko.
Ja też. Uuu.